Cześć wszystkim, Piotr z tej strony. A dzisiaj taka początek filmu taki na spontanie, gdyż albowiem, ponieważ wyszedłem sobie trochę pobiegać, żeby nie siedzieć ciągle przed internecie i zobaczę, może mi wpadnie jakiś fajny pomysł na film. Wiadomo, no nie chcę ciągle siedzieć przy komputerze, w miarę póki co jest taka ładna pogoda, to dobrze jest wyjść na powietrze. No teraz postaram się wrócić do biegania. No nie, może dzisiaj 2 km uda mi się jako tako pokonać. Gdyż albowiem, ponieważ ostatnio się troszeczkę sportowo zaniedbałem. I co? No i to wszystko. Życzę mi powodzenia, abym jakoś to przeżył i jeszcze dzisiaj na was nagrał film. I co? I to wszystko. No. Do zobaczenia w moim filmie.
Polska pokonuje San Marino 5-0. Łukasz Fabiański kończy swoją karierę reprezentacyjną. Wielki finał w Lidze Narodów. Francja wygrywa z Hiszpanią 2-1. Zaczynamy od pierwszego tematu. Polska w sobotę wygrała San Marino dość łatwo 5-0. No to była oczywiście formalność, nie było brane pod uwagę innego wyniku niż wygrana. Aczkolwiek najważniejsze w tym dniu było to, że Łukasz Fabiański kończy swoją karierę reprezentacyjną w piłce nożnej. Rozegrał w swojej karierze 57 spotkań dla polskiej reprezentacji. Obecnie 36-letni bramkarz gra w zespole West Hampton. I co? No i zobaczymy. Łukaszowi Fabiańskiemu możemy życzyć wszystkiego dobrego, podziękować mu za wszystkie mecze dla naszej reprezentacji, za swoją postawę. I co? I życzyć mu samych sukcesów w klubie, w którym gra. Gdzieś słyszałem taką wypowiedź Łukasza Fabiańskiego, że jeżeli mu forma pozwoli i zdrowie, to no, zamierza chyba do 40 jeszcze grać zawodowo, ale no zobaczymy. Wszystko tutaj zależy, jak mu forma na to pozwoli. W każdym razie Już teraz chciałbym mu podziękować za wszystkie emocje, jakie nam dostarczył, za to, jak godnie reprezentował naszą reprezentację i w ogóle za taki całokształt, za to, jakim był no sportowcem i w sumie jakim jest człowiekiem, bo wszyscy też no dobrze się o nim tak wypowiadają prywatnie. Gdzieś tam wyczytałem. I co? I to wszystko chyba. Wszyscy mu tam piłkarze, widziałem na Instagramach, dziękowali za to, że mogli z nim grać, że to był dla nich zaszczyt, godnie reprezentował naszą reprezentację. Wielki triumf Francuzów w Lidze Narodów. W niedzielę Francja pokonała po naprawdę ładnym meczu reprezentację Hiszpanii 2-1. Pierwsza połowa była no jako tako, za to no druga połowa to już była taka no naprawdę petarda, moim zdaniem w wykonaniu obu stron. Gra była naprawdę wyrównana. Co i naprawdę tutaj oba drużyny pokonały ładny futbol. W 64 minucie Mikel Oyarzabal, jak dobrze to wymawiam, strzelił pierwszą bramkę dla Hiszpanów. No, brameczka naprawdę no, nawet ładna. Aczkolwiek to, co się wydarzyło 2 minuty później, to naprawdę jest majstersztyk. Otóż w 66 minucie Francuzi po naprawdę ładnym strzale za linii pola karnego przez Karima Benzemę zremisowali 1-1. 66 minuta, naprawdę strzał, no naprawdę cud malina, bomba, że no mało co bramkarz by to wyjął, ale no niestety zabrakło tutaj trochę szczęścia hiszpańskiego bramkarza i no padła tutaj bramka dla Francji. 1-1, mecz wyrównany. Naprawdę parę akcji naprawdę ładnych z obu stron drużyn. Aczkolwiek tutaj już w 80 minucie na 2-1 nieoczekiwanie podwyższył Kylian Mbappe. Ładnie lewą nogą ograł tutaj, no, znaczy no ograł trochę w sytuacji sam na sam, ograł bramkarza i lewą nogą bramkę posłał do bramki. No cóż. I tak Francja wygrała 2-1. No mówię, mecz był naprawdę ładny. Francja pokazała się, że no Nie poddaje się nawet jak przegrywa 2-0, co miało miejsce w półfinale z Belgią, gdzie przegrywali 2-0, a wygrali 3-2, gdzie też takimi głównymi bohaterami byli Kylian Mbappe i Karim Benzema. Naprawdę tutaj pokazali klasę. Didier Deschamps naprawdę zbudował taką drużynę, która no moim zdaniem no, zasłużyła na tą wygraną. Chcieli pokazać, że mimo przegranej w Euro, to naprawdę zasługują na to, by być mistrzami świata, że grają naprawdę na wysokim poziomie. I co? No i zobaczymy. To jest, mówię, dobry prognostyk przed Mistrzostwami Świata w Katarze. I co? No i zobaczymy, jak to będzie. Wracając jeszcze do pożegnania Łukasza Fabiańskiego w czasie meczu. Ładne zachowanie z piłkarzy zarówno reprezentacji polskiej, jak i San Marino. Utworzyli dla niego szpaler, przez który Łukasz Fabiański przechodził i dziękował swoim piłkarzom za to, że mógł z nimi grać. I co? I to tyle. Dzisiaj film jak zawsze na spontanie. Sorry może, że tak trochę, no nie wiem, kiepsko mówię albo coś, ale no dawno nie nagrywałem i trochę tak no może nie jestem zestresowany, ale muszę jeszcze trochę poćwiczyć już gadkę do kamery. I co? I to tyle na dzisiaj. Aha. I jutro albo dzisiaj jeszcze, no zależy kiedy ten film obejrzycie. Zapraszam nas na mecz Albania-Polska. Polska gra na wyjeździe z Albanią. O, to jest naprawdę ważny mecz. Walka o 3 punkty i coś czuję, że to nie będzie mecz łatwy, gdyż Albania jest mocnym przeciwnikiem. Pokazała to wygrywając z Węgrami 1-0 i to na wyjeździe. I co? No i zobaczymy, co Lewandowski i spółka zdołają zdołać. No ja oczywiście tutaj no, życzę im zwycięstwa, bo to naprawdę teraz każde zwycięstwo jest na wagę złota. Już nie pamiętam, ile potem mamy mecz jeszcze przed sobą. Chyba się tylko z Węgrami będziemy grali, ale no nie jestem tutaj pewien. W każdym razie panowie do boju, dajcie z siebie wszystko, wygrajcie. I co? Jeszcze naszym piłkarzom, by znaleźć się na tych mistrzostwach, no żeby wywalczyli te baraże. I co? No zobaczymy, jak to będzie. No dziś film jak zawsze na spontanie. Jeżeli Wam się film podobał, to łapka w górę. Dajcie jakiś konstruktywny komentarz. Tutaj gdzieś będzie taki przycisk subskrybuj. Jeśli możecie, to kliknijcie na niego, by być na bieżąco z moimi filmami. I co? To wszystko na razie. Dzięki za oglądanie. Na razie. Cześć.